Naprawa baku traktora New Holland. Wypaliły się dwa miejsca. Taka bieda się z nim stała. Jeden kawałek tutaj i taki drugi kawałek. Wyciąłem je i przygotowałem miejsce naprawy. Tutaj jest jeszcze małe przetarcie. Oczyszczę je całkowicie i po prostu wypełnię ekstruzją. Zaczęliśmy naprawę. Oto pierwszy otwór. Tutaj wszystko było wypalone. Zrobiłem półkę o szerokości półtora centymetra. Tutaj będzie zamocowana listwa. I u góry tak samo. Taka lista znajduje się wewnątrz. Potem wymienię wszystkie wkręty samogwintujące na nity termiczne. Zrobimy wszystko solidnie i ładnie. Sprawdzenie powietrzem. Wszystko wypienione, posmarane, sprawdzane kilka razy. Tutaj również. Oto nasz rezultat. Wszystko całkowicie odnowione, rogi odnowione, ścianki odnowione, żebro odnowione.
Napisz w komentarzu słowo agro, a my zarezerwujemy dla Ciebie zniżkę piętnaście procent.